Witam w trzecim odcinku z gry Spore. Hmm. Jeśli słyszycie coś, w, jakieś dźwięki w tle, to reszta mojej rodziny tam se ogląda telewizję. No. Okej, to teraz jeżeli ten gatunek jest, jeżeli ten gatunek, do którego idę, jest silny, to, to się z nim zaprzyjaźnię, jeśli słaby, to go zabiję. Słaby. Chcesz walczyć? Teraz się najem. Okej, gdzie reszta? Tchórze. Tchórze. Macie te y, jajka tutaj? Kurde, nie mają jajek. Boisz się? Było warto. Nie, nie chcę spiritu. Okej. Jeszcze gdzieś jest stworzenie z tego gatunku? Żywe? Jest. Teraz sobie go zjem. Pychota. Jak sprintuję szybko. Głupi kamień.
Włamię się tam swoim, swoim skradaniem. Jednocześnie niewidzialnością. Słabe, tylko trzy takie są. Co, tatuś nie żyje? Teraz nie jesteście taki silny, bo tatuś nie żyje, co? Okej, zostawię cię, albo wolę nie. No okej, teraz pobiegnę tu. Z nimi to się zaprzyjaźnię, a nie podbiję. Jeszcze ktoś z ich żyje. Ale kto? Może jajko? Jajko. Halo, jajko. Kurde. Ktoś z tego gatunku żyje. Ale kto? Gdzieś uciekł. Nieważne. Ma szczęście. Ej, kurde. Jakie lagi. Z nim się zaprzyjaźnia lepiej. Dość tego stronia. Co tam robi planeta? Nieważne. Dzisiaj na kolację wigilijną mam kaczkę. Nie mogę się już doczekać. Ale to za dwie... To za cztery godziny. Wi... Kurde, jaka znowu kolacja wigilijna. Sylwestrowa kolacja. Ja pierdolę. Sylwester mi się pomylił z, gwia... z Wigilią, ja pierdykam. No jaką to... Jaki jestem głupi.
Jego też zabiję i już z głowy będę chyba miał ich. Najem się. Dość dużo zabijam gatunków. O nie, nie. Oni są za silni. Więc już wracam do domku. Jeśli ktoś nie chce patrzeć, jak wracam do domku, to sobie może przewinąć. A, to tutaj on jest. Jeszcze żyje jeden. Oj, sorry, przepraszam, że naruszyłem twoją posesję, więc dlatego cię zabiję. Chcesz walczyć? Wiesz, że przegrasz. Zabiłem twojego ojca. Zabiłem też y, twojego brata i siostrę. Zabiłem twojego ojca i twojego brata i siostrę. Muszę się z nimi zaprzyjaźnić. Ich, ich, ich zrobił mój kuzyn, nie chcę z nimi walczyć. Cholera. Muszę z nimi walczyć. Najem się. Zjem coś. Za nic nie będę z nimi walczyć. Ty będziesz moim przyjacielem. No, jesteś moim przyjacielem. Okej. Okej, idę do fabryki komórek. Idę do fabryki komórek. Jakie dziwne dźwięki oni wydają. Dzisiaj prawie nic nie zrobiłem. Podbiłem tylko dwa stada. Mało. Lol. To wygląda tak samo jak teraz moje, bo ma, y, ma jest takie samo jak to, tylko że ma kolce. Lol. Jakiś żal. Ręce mu dam. O, jakieś umięśnione. O, mięśniak. Ale są za długie na niego. Dam mu takie. No, y, ręce normalne, palce.
To nie, bo to małpie. A małpy tworzą mafię. O, to mi się przyda. Okej, zakładam to. To daje więcej H P. Jeszcze coś może mi się przyda. No, splunięcie poziom drugi, okej. Gdzie jest moja plujka? To jest większe. Niestety, nieważne. Szarża, poziom drugi. Tak zrobię i powiększę trochę. Zrobię mu tak. Taki kolec fajny będzie miał. Trochę krzywy, ale okej. Mm, jeszcze dodam mu coś e, znajomości. Urok. Dodaj urok. Dam mu to tu, jeszcze może to sprint i urok. Nie. Tutaj ile uroku? Dwa. No. Mm. Coś mu jeszcze może dam. Twój gatunek przenosi się do nowego gniazda. Idź za nimi, idź za nim, by znaleźć partnera i zająć nową bazę. Okej.
A tak. Chcesz walczyć? Okej. Mózg mi rośnie. Nazwę tamtego drugiego mojego kolegę Jason. Okej, podbiję to stado i kończę odcinek. No tutaj jest mój stwór, co on tutaj robi? Zabiorę cię, chodź. Okej, mam dwóch sojuszników. Yy, ten silniejszy, ten większy się będzie nazywał Jason, a ten mniejszy będzie się nazywał mm, Kiełbasa. Jason i Kiełbasa, a ja Pepperoni. Jason, Kiełbasa i Pepperoni przemierzają świat. Okej. Jason, Kiełbasa i Pepperoni w następnym odcinku dokończą przemierzanie świata. Komentujcie, subskrybujcie, chomiczkę w górę. Ja się z wami żegnam. Jason i cześć. Chomiczki.